Coś nam szykują, coś wisi w powietrzu. Świat finansów i globalnej polityki, jaki znamy, może się rozpaść na naszych oczach. W tle wielkich wydarzeń wykuwa się nowy porządek, a za sznurki pociągają Donald Trump i elity wschodniego wybrzeża. Porozumienie z Mar-a-Lago.
Mówi to panu coś?
Witam Was. Tajne umowy i knowania nie są niczym nowym. Wystarczy przypomnieć porozumienie z hotelu Plaza, kiedy to Stany Zjednoczone przymusiły Niemcy i Japonię do gry na dewaluację dolara, czy też zakusy otwarcia Chin na neoliberalizm, aby zdemontować tamtejszy socjalizm przemysłowy. Otóż musicie wiedzieć, że w wymienionych agendach paluchy maczał Robert Lighthizer.
No dzień dobry.
Nie będzie przesadą stwierdzenie, że Komunistyczna Partia Chin prowadzi wojnę ekonomiczną przeciwko Stanom Zjednoczonym od dziesięcioleci.
It is not an exaggeration to say that the Chinese Communist Party has been waging an economic war against the United States for decades. In this economic war, they use all the tools of classic mercantilists, plus many more.
W tej wojnie ekonomicznej stosują wszystkie narzędzia klasycznych merkantylistów i wiele innych.
Their entire economic policy is designed to be an integral part of their overall strategy of global dominance.
Cała ich polityka gospodarcza ma stanowić integralną część ogólnej strategii globalnej dominacji.
Lighthizer to protegowany Donalda Trumpa. Jeszcze rok temu był wymieniany jako potencjalny sekretarz skarbu. A w porozumieniu z Mar-a-Lago czuć ten specyficzny sznyt. Jednak trzeba zaznaczyć, że póki co mówimy o zbiorze propozycji i analiz, które, jak ludzie na mieście gadają, uzyskały uwagę środowiska finansowo-politycznego jako jeden z potencjalnych kierunków przyszłych działań gospodarczych Stanów Zjednoczonych. Kontrolowany przeciek nastąpił pod koniec lutego za sprawą Jima Bianco, prezesa i stratega makroekonomicznego w Bianco Research.
Pytanie brzmi, jaki jest końcowy cel?
The question, though, is what's the end game? How do we really get from here to there? I want to bring in now Bianco Research President Jim Bianco, because, Jim, you know, a lot of talk out about your Mar-a-Lago Accords, uh, you know, sort of a Bretton Woods three, uh, which uh, was outlined by Zoltan Pozsar back in twenty twenty-two.
Jak naprawdę przejść z punktu A do punktu B? Chcę teraz zaprosić prezesa Bianco Research, Jima Bianco. Jim, wiesz, dużo mówi się o porozumieniach z Mar-a-Lago, o czymś w rodzaju Bretton Woods trzy, które zostało opisane przez Zoltana Pozsara w dwa tysiące dwudziestym drugim roku.
I, I want to I want to get your, your feelings on, on you know, I, I have his report here and a synopsis saying we are witnessing the birth of Bretton Woods three, a new world monetary order centered around commodities-based currencies in the East that will likely weaken the euro-dollar system and contribute to inflationary forces in the West.
Chcę poznać twoje odczucia. Mam tutaj jego raport i streszczenie, w którym czytamy: jesteśmy świadkami narodzin Bretton Woods trzeci, nowego porządku światowego, w którym centrum monetarne przesuwa się na wschód i opiera na walutach powiązanych z surowcami.
What does that have to do with the way President Trump is trying to position America for the next one hundred years?
Jak to wszystko wpisuje się w strategię prezydenta Trumpa dotyczącą pozycji Ameryki na następne sto lat?
So he's got an America First policy where he's looking at our trading partners and our allies, and he's believing that they've had a free ride for the last, you know, basically since the end of World War Two.
Trump kieruje się zasadą Ameryka przede wszystkim, według której nasi partnerzy handlowi i sojusznicy przez dekady mieli darmową przejażdżkę od zakończenia wojny światowej.
And to rectify that, he's got three basic plans. He's got plan one, which we all know is tariffs.
Aby to zmienić, realizuje trzy kluczowe plany.
Tariffs can be used, used as either leverage or they can
Po pierwsze, cła.
Used as source of revenue.
Mogą być wykorzystywane zarówno jako dźwignia polityczna, jak i źródło dochodu.
Step two is the sovereign wealth fund that he signed an executive order to create, and they're looking at creating that.
Po drugie, Fundusz Majątku Państwowego.
And they've said monetize assets.
Na mocy podpisanego rozporządzenia wykonawczego rozważana jest jego budowa poprzez monetyzację aktywów.
And that is, what does that mean? That means taking assets we have like gold, that's valued at forty-two dollars an ounce.
Co to oznacza?
We have eight tons, eight thousand tons of it, excuse me, and, and revaluing it to twenty-nine hundred dollars, which would basically put about a trillion dollars into that fund.
Weźmy na przykład złoto, obecnie wyceniane na czterdzieści dwa dolary za uncję, podczas gdy jego realna wartość rynkowa to dwa tysiące dziewięćset dolarów.
And step three is security arrangements.
Jeśli U S A ponownie wycenią swoje ton złota, mogą stworzyć fundusz wart biliony dolarów.
And we've seen this with what President Trump and J D Vance have said in just the last couple of days.
Po trzecie, kwestia bezpieczeństwa. Trump od dawna powtarza Europo. Jeśli chcesz bezpieczeństwa, musisz za nie płacić.
Europe, you've, you've had a free ride on security.
U S A pokrywają siedemdziesiąt procent budżetu NATO, a teraz przyszedł czas na zmianę.
The U S pays seventy percent of NATO's budget. It's time that you start paying for your own security.
Jeden z pomysłów zakłada emisję trzech bilionów dolarów długu, co stanowiłoby pięć procent P K B U S A.
And they've been talking about potentially issuing three trillion dollars of debt in order to do that, five percent of their G D P.
Ale pojawiła się inna koncepcja.
But there's another idea that was been thrown out there.
Zamiana amerykańskich obligacji skarbowych na stoletnie obligacje zerokuponowe.
How about you swap your treasury securities that you have right now for hundred-year zero coupon bonds from us?
Dziś ich wartość to trzynaście centów, a za sto lat pełne sto dolarów.
These would be non-marketable bonds. They would have a value of about thirteen cents today and then would mature at a dollar or a hundred dollars, uh, in a hundred years.
Taki ruch zmniejszyłby dług, deficyt i jednocześnie osłabił dolara. Brzmi kontrowersyjnie?
And that would reduce our debt, our deficit, and that would also bring down the dollar.
Może. Ale jeśli uważasz, że mamy za dużo długu, za dużo pożyczek, to może właśnie potrzeba śmiałego myślenia.
Look, if you think this is a crisis, we have too much debt, we have too much borrowing, requires bold thinking. And that's exactly what this is.
Mówimy tutaj o nowym podziale świata na przekór już istniejącym sojuszom. Świat byłby podzielony na trzy strefy o uniwersalnej kolorystyce czerwonej, żółtej i zielonej. No i zapewne jesteście ciekawi, jaki kolor przypadłby nam. Otóż po deklaracji zapewne zielony.
Dudu.
If I, as the president of Poland, had a choice whether the natural resources of my country would be used by the United States of Russia, I would choose the United States without hesitation.
Gdybym jako prezydent Polski miał wybór, czy zasoby naturalne mojego kraju mają być wykorzystane przez Stany Zjednoczone czy Rosję, bez wahania wybrałbym Stany Zjednoczone.
Ale na jak długo tego?
Nie wiem.
No i tak, zieloni byliby zwolnieni z nadchodzących taryf celnych, byliby dopuszczeni do amerykańskich rynków i do amerykańskiego parasola bezpieczeństwa, natomiast czerwonym i żółtym utrudniałoby się życie. Jednak żeby zostać zielonym, wpierw trzeba zaakceptować nowe zasady gry, coś co można nazwać zakamuflowaną, miękką strategią niewypłacalności. Konwersja amerykańskiego zadłużenia na obligacje o długim terminie zapadalności, na przykład stuletnie, które na dodatek nie byłyby obsługiwane, co jak możemy wyczytać, miałoby być rekompensatą za większe wydatki na zbrojenia, które Ameryka ponosiła przez długie lata. No bo przecież oni się zbroili dla nas, prawda? Poza tym nie mamy rozwiązanej kwestii rynku wtórnego, ale mniejsza o większość, pamiętajcie, że to są tylko przecieki.
Po drugie primo, dążenie do obniżania odsetek płaconych zagranicznym wierzycielom dyskretnie zmniejszy wypłaty. Oczywistym jest, że spłata długów zdewaluowanym dolarem to kolejna strata, którą poniosą wierzyciele. Kolejny pomysł to wykorzystanie amerykańskich aktywów, takich jak amerykańskie rezerwy złota i grunty federalne, w celu zabezpieczenia, co pośrednio wskazywałoby na słabnącą wiarygodność finansową. Oczywiście mówimy o wielkich uproszczeniach. Na zdrowy rozum żadna instytucja finansowa na coś takiego nie pójdzie. No chyba że byłyby to negocjacje <laughs> z przysłowiową lufą pistoletu przy skroni. Może coś się z tego ulęgnie, a może...
To była fikcja taka.
Oczywiście nie sposób odmówić tu wewnętrznej logiki założeń, tyle że to wszystko w oderwaniu od potężnego ryzyka inflacyjnego, od odpowiedzi krajów BRICS pod chińskim przewodnictwem i coraz bardziej sceptycznego nastawienia krajów europejskich. Niemniej jednak warto szukać sygnałów.
Że tam się coś bardzo mocno burzy.
Tymczasem zapraszam Was na zakładkę wideo. Wejdźcie, sprawdźcie, może Was coś ominęło, może Was coś zainteresuje. Odsyłam na kanał z giereczkami i dziękuję wszystkim osobom, które wspierają ten kanał, wspierają mnie. Pamiętajcie, wspieracie mnie wszyscy. No i nie zapominajcie o konstruktywnych komentarzach. Aczkolwiek serduszko cieszy, każdy oprócz tych nienawistnych. <laughs> Życzę Wam miłego dnia, miłego wieczoru i pozdrawiam Was serdecznie.